Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Bo razem możemy więcej.
I to jeszcze jak.
Dojazd ekipy skijumping kropka p l na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Piotrek, ja nabrałem nadziei na te zawody, kiedy po tych skokach treningowych powiedziałeś teraz, teraz ja czuję, teraz ja jestem, teraz można walczyć.
<laughs> Tak, tak, no szkoda mi tego pierwszego, ale trochę tak by lepiej, lepiej późno złapać czucie jak wcale, nie? Także, także, także jestem, no, zadowolony i tak.
Przywiozłeś pełnię energii tutaj do kraju tysiąca jezior?
No tak, to co, to co zostało, <laughs> to co zostało, ale nie, czuję się, czuję się naprawdę fajnie, w końcu tak, tak normalne mam, gdzieś tam wró- wróciło mi czucie ciała, o.
Otwierałeś skład reprezentacji, jedziesz na drugi skok, a tam walka o podium, mówisz, chłopaki, jedziemy.
Co to się dzieje, tak, dokładnie. No, znaczy, no tak nie do końca, bo byłem bardziej na, na sobie skoncentrowany, to co miałem zrobić. I, no i tak właśnie ze skoku na, na skok tam te czucie było lepsze, no i na ten ostatni e, już to było tak, by to miało być.
Czy sędziowie ciebie potraktowali tak jak trzeba? sto trzydzieści dwa metry, ładne lądowanie.
A nie wiem, ja się nie znam. <laughs> Znaczy nie, no tak osiemnaście i pół, no to tak słabo trochę, no, no ale co, co, co ja mogę, no nic nie mogę.
Staliśmy tam potem we czterech, Jarek, operator, Kacper, ja, ty. No i tak czekaliśmy na kolejne grupy. Dali radę, chłopaki?
No ba, pewnie, że dali radę, także, także dzisiaj super, cała drużyna, każdy, każdy zrobił swoją robotę, no i, no i mamy to. <laughs>
Macie to, my tego nie mamy. Wyście sobie to wyrywali. Piotrek, dobrze, że nas nie rozumieją tutaj w hotelu. Powiedz, dlaczego nie chodzisz na kolację?
No, idź tam zajrzeć. <laughs> To się
Nie, bo mnie jeszcze wyrzucą, ja tu nie mieszkam.
Nie no, nawet ten, by byli zadowoleni, że ktoś przyszedł.
To jak ty, jak ty sobie radzisz w takim razie?
A tu jest sushi bar obok, także, także już się, już się żywię długo sushi, także dobrze mi to robi, kurde, no fajnie, fajnie, zadowolony jestem. E, Zawsze się zastanawiam, po tylu latach się zastanawiałem, czemu zawsze się tu źle czułem? No to, bo chodziłem jeść. <laughs>
Ale ty tak całodobowo teraz sushi.
No tak, no to co, no nie, no śniadanie to tam zawsze jak się, się zje płatki, nie, ale nie, no to nie ma, nie ma co narzekać, no wiadomo, że można sobie samemu na swój Jak coś nie pasuje, no to samemu sobie można e, gdzieś tam zajść i, i zjeść to, co, to, co pasuje. No tu akurat to tak no średnio, średnio.
dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok, wtedy Finowie chcą tutaj w Lahti znowu zrobić Mistrzostwa Świata, wtedy będziesz miał lat, nie wypominając, czterdzieści dwa do zrobienia, skoro sushi to jak nariaki, jak noriaki.
A byłem pewnie. <laughs> Nie, nie wiem, no tak trudno mi powiedzieć. No, póki mnie to cieszy, póki mam jakieś tam siłę do, do walki, no to, no to czemu nie?
A czy Olo dał radę?
No ba, widać tu jaki jest, kurde. <laughs> Tak, olo, kurde, jest nie do zdarcia gość, <laughs> nie do zdarcia.
Brawo, Olo!
<laughs>